Z jednej strony człowiek zdaje sobie sprawę, że takie zaopatrzenie zwiększa jego bezpieczeństwo lub komfort, gdy należałoby po te zapasy zgodnie z ich przeznaczeniem sięgnąć, no a z drugiej strony wypiera tę potrzebę ze swojej świadomości. Jak to się dzieje? Zastanawialiście się kiedyś? A przecież to jest bardzo prosty mechanizm. Bo żyjemy, proszę Państwa, bo mamy swoje problemy tu i teraz, bo jesteśmy zajęci życiem bieżącym. I właśnie dlatego chciałbym Was namówić nie do robienia zapasów. Każdy jest kowalem własnego losu, ale do tego, aby zacząć myśleć strategicznie. Strategia natomiast jest tym, co pozwala nam utrzymywać przewagę. Skoro jesteśmy jednak w stanie zaplanować z wyprzedzeniem wakacje, urlop, yy, urodziny, małżonki czy małżonka, dzieci, wyjście na grilla do sąsiadów, to dlaczego nie jesteśmy w stanie zaplanować tego, co związane jest z naszym bezpieczeństwem? Bo potrzebny jest impuls. Zobaczcie, gdy w mediach, które tam oglądamy, każdy z was ogląda swoje, niektórzy tylko internet, inni łączą to z telewizją i radiem, więc gdy ten temat napięć spada, nie jest silnie eksponowany, na przykład nic nie dzieje się na granicy, nic nie dzieje się w okolicy, e, prawda, wojny e, rosyjsko-ukraińskiej, agresji rosyjskiej na Ukrainę, no to naturalne jest, że przestajemy myśleć o budowaniu swojej własnej arki. No a gdy takie informacje powracają, no to znów myślimy o podjęciu konkretnych działań. No ale niestety znów jest coś zazwyczaj ważniejszego. I tak w koło Macieju. No nie obrażajmy się na to, że mamy polski charakter, tylko go po prostu zmieniajmy. Te wszystkie złe cechy, które gdzieś tam na przestrzeni wieków do naszego narodu przylgnęły i nas oplatają.